Takie stare budynki, ponad stuletnie, z reguły, akurat jeśli chodzi o tą dzielnicę, zamieszkują studenci, którym jest wszystko jedno, chodzi o to, żeby było taniej i bliżej na studia. A ta część, czyli po drugiej stronie ulicy dosłownie, zamieszkują ludzie, którzy albo są bez pracy, albo są na socjalu, na zasiłku, których nie stać, którzy nie umieją, którzy po prostu może akurat to, jak żyją teraz, im w stu procentach, w stu procentach sorry, wystarczy. Jak jest, nie wiem. Mogę tylko sobie swoje teorie snuć, ale generalnie jedno jest, jedno jest taki wspólny mianownik. Każdy ma jakiś tam ogród, którego ja nie miałem, mieszkając na blokowisku w Szczecinie. Nawet jako sierota powinienem mieć więcej od państwa. Niestety nie miałem nic. No i to też jest pewien, pewien powód, do którego wyjechałem do Anglii, żeby mieć swoje mieszkanie, ponieważ nie miałem zaplecza ani stosownego wykształcenia, żeby to mieszkanie zdobyć, tym bardziej, że pokazała się rodzina. A rodzina, wiecie, jest najważniejsza. Tu chyba coś zajumane. Tak to wygląda. Zaraz skoczę szybciutko komuś na ogród, w sensie pokażę wam. Niektóre ogrody są takie, niektóre są takie. Beton Garden. Czuć weed. Tam są jakieś motory. A pójdziemy sobie tutaj jeszcze tak szybko. Także zobaczcie. Ja tu czuję jazz. Czuję, że tutaj coś się dzieje. Na stówę ktoś hoduje, na stówę ktoś handluje. No taki jest świat. Kto nie kombinuje, ten nie ma. Nie pije szampana. Broda U K, witam mnie na kanale. Jeśli jesteś pierwszy raz, zapraszam na, na film. Film będzie spontaniczny, idąc do miasta, mam parę spraw. I w drodze do miasta, i w drodze z miasta pewnie zboczę, jak to u mnie, z, z mojej wytyczonej ścieżki i coś tam nagram. A mam taki plan, jeżeli już, będzie to film o, o różnych dziwnych budynkach, domach na terenie Nottingham, na terenie, no może nie całego Nottingham, będzie to dzielnica Lenton, Radford, może trochę Hyson Green. E, zobaczymy, jak wyjdzie, pokażę wam, że Anglia pomimo, pomimo tego, że każdemu, no mi też się kojarzy z tylko samymi cegłami, szarością, może też zaskoczyć. E, są ładne budynki, są brzydkie budynki, jednak w każdym mieście, w każdym państwie zawsze coś się wyróżnia od czegoś innego. Także na to was zapraszam. Jeżeli jesteś przypadkiem, Idź sobie dalej, e, e, bądź miły, zostaw jakiś komentarz, jeżeli już chcesz. E, oczywiście po wysłuchaniu i po obejrzeniu filmu całego. Mm, nie wyciągaj wniosków za szybko, nie pisz komentarzu za szybko. E, szacunek i rozwaga w pisaniu komentarzach jest wskazana. I przede wszystkim zapraszam do komentowania filmów, to mi pomoże jednak w rozwoju kanału. Zostawcie jakiś ślad po sobie, lajka, dislike'a, tak żebym wiedział, czy to, co robię, ma sens i jak to u Was wygląda, jakie jest Wasze spojrzenie na to, co robię. Tyle ode mnie, pozdrawiam serdecznie, czule Broda U K. Zapraszam na film, który pewnie powstanie i ja go zmontuję. Także to już, to, co oglądacie, już jest pewnie po montażu. Po montażu, no montaż, nie montaż, robię jak umiem i jak czuję. Typowa taka właśnie zmiana w Anglii. Tu domki zupełnie nowe, chociaż one już nie, nie wyglądają jak nowe, ale są nowe, uwierzcie mi. Tam takie stare wiktoriańskie, palma. Tu takie już nowsze, powiedzmy lata trzydzieste ubiegłego stulecia. Tu już takie, że tak powiem, lata pięćdziesiąte. Tu jakieś tam się też lata pięćdziesiąte się restauruje. Tu zupełnie inny gumbalo, czyli taki domek parterowy, też stary jak widzę. No i tu przerobiony jakiś stary dom na dom nowy, tudzież na stary styl, dom zupełnie nowy. Zobaczcie. Taka tu jest właśnie rozbieżność w architekturze. I tu znowu takie lata, powiedzmy trzydzieste ubiegłego stulecia. To są domy wiktoriańskie, że tak powiem, średniego gatunku, średniej zamożności. I automatycznie jest przeskok obok domy dla klasy niższej z lat sześćdziesiątych. Prawdopodobnie domy te dostali ludzie e, mało zarabiający, tudzież w ogóle nie pracujący. Taka jest tutaj w Anglii właśnie rozbieżność, jeśli chodzi o e, poziom życia. Jeden ma tak, po drugiej stronie ulicy inny ma tak. I jeszcze zaraz ktoś jeszcze inny będzie miał jeszcze inaczej.
E, dam trochę muzyczki, żeby było weselej.
Can't see what's around the corner. Life's a mystery that you need to honor. Keep that fear in check or you'll be a goner. Improvise and connect like a street performer. Yeah. Can't see what's around the corner. Life's a mystery that you need to ponder. Gotta live what you believe and do what you wanna. Gotta give to receive like a street performer. Yeah. He was one of them cats hanging around the corner with the upturned hat, down on the ground, trying to catch some cash, busking, saxophone sound never rusting, steady hustling. Just then, around the corner came Claude. He's addicted to buying lottery tickets. It's probably a sickness. But as the morning sun broke over the roof, it caught Claude in a moment of truth. He opened his scoop, the fast stack of tickets from a plastic sack, bid it farewell. And as he stepped out the stairwell, his stare fell on the busker's hat. It had a five in it. Strange world, both of them just trying to survive in it. One man's treasure is another man's sickness. Drop the scratch tickets in the hat and his spirits lifted. That's when the sax man picked the tickets up and started scratching. I know you wanna know what happened, but yeah, uh, can't see what's around the corner. Life's a mystery that you need to honor. Keep that fear in check or you'll be a goner. Improvise and connect like a street performer. Can't see what's around the corner. Life's a mystery that you need to ponder. Gotta live what you believe and do what you wanna. Gotta give to receive like a street performer. It was one of them days around the corner. The sun blazed like a sauna. He saw the sun rays shine on her like limelight. He started killing it like cyanide. She's feeling it, the vibe's right. Tight connection like they psychic, so why fight it? The moment's golden, souls and minds united. Then it's broken and she's walking past, but his eyes open, scoping the phone number she dropped in the hat. Now how about that? It's all in the game. Switch from cannonball to train, it was calling his name. Small change jingled, then a man dropped singles. He kept blowing, hoping the cash is stacked like a can of Pringles. Then around the corner ran a street kid, grabbed a fat handful from the hat, then the thief split. No secret, that's a stone cold bummer. But he only wondered if he still had that phone number. But yeah, can't see what's around the corner. Time's like a thief and it creep up on you. Keep that fear in check or you'll be a goner. Improvise and connect like a street performer. Can't see what's around the corner. Life's a mystery that you need to ponder. Gotta live what you believe and do what you wanna. Gotta give to receive like a street performer.
Some nights I just want you to go with me. So I go alone, I know the way. Came a real long way, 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 way. Came a real long way, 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 way. All right. Came a real long way with the sun in my eyes, trying to get home safe. All right. I'm in the villa all day. We could probably go the distance if she get on pace. All right. That's right. I live, I love, I fight. All right. I try to make it poetic, channel it when it's hectic. Panic, I don't accept it. I've been demanding my credit, they got me. Do it all to the limit. Do it all to the limit. Do it all. Came a real long way, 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 way. Came a real long way, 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 way. I got a lot to give. Lord willing, I got time, got a lot to live. On the highway to heaven, I'm just holding the wheel. You ain't gotta go with me, I just hope that you will. Do it all to the limit. Do it all to the limit. Do it all. Some nights I just want you to go with me. So I go alone, I know the way. Some nights I just want you to go with me. So I go alone, I know the way. Do it all to the limit. Do it all to the limit. Do it all. Came a real long way, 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 way. Came a real long way, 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 way. All right.
Także jak widzieliście, to jest różne miasto. Naprawdę stare, zabytkowe miasto, które już się dzięki Bogu rozbudowuje. Dzięki Bogu, no bo to już jest też moje miasto, no mimo wszystko też się cieszę, jak coś nowego powstaje, a lubię, jak coś nowego powstaje, nie lubię, jak się burzy coś, co jest fajne, e, coś, co spycha, co daje miejsce czemuś nowemu. Oczywiście chodzi zawsze o pieniądze, żeby było lepiej, no ale nie dla każdego. Mówię, każdy to znajdzie dla siebie.
To sobie sam wy- wyselekcjonuję, którędy chce chodzić, co lubi. Ja akurat lubię to, co wam pokazałem. Oczywiście to jest tylko jeden procent z tego, co mogę wam pokazać, co pewnie widziałem sam. Myślę, że za każdym razem przechodząc przez te miejsca, w które przechodziłem nieraz, odnajdę coś nowego, coś fajnego, coś starego, coś strasznego. Także miło by było, żebyście zostawili mi jakiś komentarz, jakąś informację zwrotną, jakiś feedback. Będzie to dla mnie miłe i budujące i będę wiedział, czy jest ktoś jeszcze oprócz mnie z takim świrem w bani, z takim smakiem, e, z taką wrażliwością na piękno. No nie każdy widzi to samo, nie każdy chce zobaczyć to samo. Każdy jest inny. Także czekam na wasze wiadomości. Zostawcie jakiegoś lajka. W ogóle mi nie hula ten YouTube ostatnio. Pewnie za dużo przeklinałem ostatnio. Mimo wszystko, jak się stara człowiek być sobą, to i tak mu na dobre to nie wychodzi, bo YouTube ma swoje prawa. E, co też powinno być, no ale prawo prawem, a życie codzienne i zachowanie się codzienne to też coś innego. No niestety, jak już się człowiek zdecydował, że będzie tu, a nie indziej na tej platformie, to jednak te reguły musi przestrzegać. Także ja wracam też fajnym takim zabytkowym cmentarzykiem. Kiedyś, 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 kiedyś tam nagrywałem na, na samym początku mojej przygody, która właściwie cały czas jest początkiem mojej przygody. Także możecie znaleźć, jeszcze jak jeździłem, jeździłem na rowerze, fajne miejsce, fajny stary zabytkowy cmentarz. Ja wiem, ja wiem, ja lubię cmentarze, nie wiem czemu, jakoś tak lubię cmentarze. Coś mają w sobie, jakąś taką energię zostawiają. Ci wszyscy ludzie kiedyś żyli, kiedyś chodzili, kiedyś chodzili, mieli rodziny i w ogóle. Tyle ode mnie serdecznie, ciule pozdrawiam was serdecznie. I co? Życzę miłego kolejnego tygodnia. Na razie, cześć i czołem, Broda U K.